Cześć, ja jestem Krzysiek, a to jest pytanie szesnaste z medycyny ratunkowej intensywnej terapii. Stwierdzenie niestabilności podczas badania miednicy jest wskazaniem do zastosowania tlenoterapii czynnej, masywnego przetoczenia płynów infuzyjnych, założenia pasa stabilizującego miednicę, wdrożenia procedury terapeutycznej hipotermii czy zrolowanie poszkodowanego na bok celem oceny obrażeń na plecach. Złamanie miednicy jest y, tematem istotnym z tego powodu chociażby, że jest to, jakby nie patrzeć, ważna kość i złamanie jej y, może mieć poważne konsekwencje chociażby y, dla chodzenia, jeśli na przykład złamanie przebiega przez y, ważne stawy, które się tam znajdują. Ale y, pomijając aspekt czysto mechaniczny miednicy i mięśnie, które się tam szczepiają, i znaczenie dla szkieletu całego ciała, ważne jest to, że miednica to jest duża kość i krwawienie, które jest z takiej miednicy, jest, może być krwawieniem nawet zagrażającym życiu. Dlatego to, co jest w pierwszym momencie ważne przy złamaniu miednicy, to jest właśnie zahamowanie tego krwawienia i na tym będą się skupiały nasze pierwsze działania. Jeśli chodzi o, o ten aspekt mechaniczny, to ortopedia cały czas coś wymyśla i w zależności od, od tego, jakie to jest złamanie, to różne sposoby są na, na, na zespolenie. Nie będziemy się w to zagłębiać, zajmijmy się tym aspektem krwawienia. Jak zrobić, żeby z takiej miednicy pacjent nam się nie skrwawił, nie wykrwawił, albo przynajmniej nie utracił zbyt dużo krwi? Są takie trzy, można powiedzieć, główne opcje. Oczywiście pomijając fakt tego, że traktujemy to jak każde inne duże krwawienie, czyli wkłucia, płyny, to temat na osobny odcinek, to traktujemy miednicę w pewien specjalny sposób. Jedną z takich opcji jest po prostu stabilizacja. Stabilizacja złamania, można powiedzieć zebranie do kupy tej miednicy, powoduje, że to krwawienie już z samego faktu stabilizacji złamania, nie mówię o zespoleniu, nie mówię o wkręcaniu śrub, ale po prostu unieruchomienia miednicy sprawia to, że to krwawienie jest mniejsze. To jest jeden sposób. Drugi sposób, który jest wykorzystywany w chirurgii brzucha, okazuje się, że również nadaje się do hamowania krwawienia z miednicy. To jest po prostu packing, czyli napchanie tam jakiegoś materiału, czy to szmat, czy nie wiem, co tam teraz chirurdzy używają do tego packingu. Jak ja się jeszcze uczyłem, to byłem, to były szmaty. Być może są jakieś lepsze teraz materiały, ale packing jak najbardziej, niezależnie od, od materiału, się sprawdza. I trzeci sposób to jest embolizacja wewnątrznaczyniowa, czyli już takie precyzyjne działanie wykorzystywane przy zamykaniu konkretnych naczyń, z których ten krwotok jest, jest duży. A więc trzy takie sposoby, podsumowując, to jest stabilizacja, packing i embolizacja. Jednym ze sposobów takiej stabilizacji jest właśnie widoczny tutaj na tym slajdzie, zobaczcie, pas, tak on wygląda. Różne są typy tych pasów. To jest tylko jeden z typów. Mam nadzieję, że producent się, się nie obrazi za pożyczenie obrazka, ale jest to, jakby nie patrzeć, reklama jednego z producentów. I wydaje mi się, że to jest prawidłowa odpowiedź. Wydaje mi się, że właśnie ten pas stabilizujący jest to najbardziej celne. Zerknijmy sobie jeszcze na moment na to pytanie. Ja to już zaznaczyłem to, co mi się wydaje prawidłowe, czyli odpowiedź C, założenie pasa stabilizującego na miednicy, które na pewno jest postępowaniem, ale zobaczmy. Tlenoterapia czynna, tlenoterapia czynna, czyli wtłaczanie tlenu do organizmu chorego przy użyciu jakiejś formy wentylacji, wydaje się tu działaniem mocno na wyrost. Jeśli chodzi o odpowiedź B, masywne przetoczenie płynów infuzyjnych, też przy samej niestabilności, która ma jakiś tam związek z krwotokiem, ale samą niestabilnością myślę, że bym się tutaj nie sugerował i już nie wdrażał tego masywnego przetoczenia. Zerknijmy sobie jeszcze na odpowiedź D. Wdrożenie procedury terapeutycznej hipotermii, kompletnie mi to nie pasuje. Natomiast odpowiedź E, zrolowanie poszkodowanego na bok, <clears throat> jest to ewidentna podpucha, takiego chorego nie chcemy ruszać. A więc moim zdaniem taki pas stabilizujący na miednicę to jest najbardziej prawidłowa odpowiedź. I tyle w temacie. Do następnego razu.